Razem chcieliśmy wystosować apel do młodych ludzi naszego regionu o to, aby bezpiecznie, odpowiedzialnie i z szacunkiem do drugiej osoby zachowywać się podczas pandemii. Aby stosować się do zaleceń służb sanitarnych, aby szanować przepisy, które wprowadza rząd. To bardzo ważne, ponieważ nie żyjemy tutaj sami jako młodzi ludzie. Są nasi dziadkowie, są osoby starsze z chorobami współistniejącymi. Osoby, które bardzo ciężko będą przechodziły chorobę w, w razie zakażenia. Ten apel bierze się stąd, że bardzo często spotykam się z sytuacjami, gdzie widzę, że młodzi bardzo bagatelizują wszystkie zalecenia. W szczególności nienoszenie maseczek w miejscach, gdzie spotykamy się jednak z obcymi osobami, ale w, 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 w pomieszczeniu na przykład, gdzie nie, nie jest widoczne to, czy nosimy maseczki, czy nie. Służby nie mogą reagować. Bardzo ważne i to, co musimy robić, to nosić właśnie maseczki, dbać o częstą higienę rąk oraz trzymać dystans społeczny. Tylko te trzy kroki pozwolą, że będziemy zachowywać się z szacunkiem do drugiej osoby, będziemy odpowiedzialni. A tego właśnie powinniśmy oczekiwać od siebie, przede wszystkim jako młodzi ludzie.